Gdzieś pod chmurami, nad horyzontem, między myślami, w głowie już piątek, między weekendu dwoma końcami jest i początek z planów planami. Gdzieś na przecięciu lasu i nieba ktoś tu rozmyśla, może coś trzeba. I może szumi tak jednostajnie, ktoś się zamyślił, chyba jest fajnie. I w tym zachwycie na progu drogi kogoś poniosły zmęczone nogi. W tym uśmiechu mknie sobie dalej, usta w zachwycie, serce jest fajnie. I w tym zachwycie na progu drogi kogoś poniosły zmęczone nogi. I w tym uśmiechu knie sobie dalej, usta w zachwycie, serce jest w szale. Niczym ta boska, chwil pięknych troska, staje się coraz i bardziej beztroska. Niby ta piękna nadmorska wioska jest taka cudna i taka boska. I tylko słońce poczerwieniało i gdzieś ze wstydu się nam schowało, by z rana musnąć cię swym promieniem i nie pozostać tylko wspomnieniem. Słucha więcej na kanale YouTube Jarka na Pomorzu. <laughs> I tym zachwycie na progu drogi kogoś poniosły zmęczone nogi. I w tym uśmiechu knie sobie dalej, usta w zachwycie, serce jest w szale. I tym zachwycie na progu drogi kogoś poniosły zmęczone nogi. I w tym uśmiechu knie sobie dalej, usta w zachwycie, serce jest w szale. Niczym ta boska, chwil pięknych troska, staje się coraz i bardziej beztroska. Niby ta piękna nadmorska wioska jest taka cudna i taka boska. I tylko słońce poczerwieniało i gdzieś ze wstydu się nam schowało, by z rana musnąć cię swym promieniem i nie pozostać tylko wspomnieniem. Słucha więcej na kanale YouTube Jarka na Pomorzu. <laughs> No.